Ewa Bilan-Stoch, żona znanego skoczka narciarskiego Kamila Stocha, po dłuższej przerwie wróciła aktywnie na Instagram. Jej konto, które śledzi ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy osób, znów zaczęło tętnić życiem dzięki nowym postom i Instastory. Ewa, która na co dzień zajmuje się menadżerowaniem kariery swojego męża oraz kilku innych skoczków, wykorzystała przerwę w sezonie sportowym, by towarzyszyć mężowi na zgrupowaniu w Planicy. Ewa, z wykształcenia pedagog i pasjonatka fotografii, nie tylko prowadzi życie zawodowe, ale także dzieli się swoimi pasjami z obserwatorami na Instagramie. Niedawno podzieliła się zdjęciem, które zrobiła Petrowi Prevcowi, pokazując tym samym swój talent fotograficzny. Długotrwała absencja na Instagramie skupiła uwagę jej followersów, którzy z niecierpliwością oczekiwali na nowe treści. Relacja z pobytu w Planicy, którą opublikowała na swoim profilu, dała fanom rzadką okazję, by zobaczyć Ewę w bardziej osobistym świetle. Zdjęcia i filmy z zimowego ośrodka treningowego, gdzie wspierała swojego męża podczas przygotowań, pokazują jej wsparcie i zaangażowanie w jego sportową karierę. Aktywność Ewy na Instagramie nie tylko przybliża jej życie osobiste i zawodowe fanom, ale także podkreśla, jak ważne w jej życiu jest równoważenie obowiązków zawodowych z obecnością u boku męża, nawet w tak wymagających okolicznościach, jak międzynarodowe zgrupowania sportowe. Ewa Bilan-Stoch, znana z zarządzania karierą swojego męża, Kamila Stocha oraz innych skoczków narciarskich, po kilkumiesięcznej przerwie powróciła na Instagram. Przez ostatnie miesiące jej profil był cichy, nie dodawała nowych postów ani nie aktualizowała swojej serii sylwetek znanych lub zasłużonych osób, co było dość nietypowe dla jej aktywności w mediach społecznościowych. Kilka dni temu, ku zaskoczeniu jej obserwatorów, Ewa zakończyła swoje milczenie, publikując post poświęcony Petrowi Prevcowi. Teraz, dodając nowe Instastory, jeszcze bardziej zaskoczyła swoich fanów, umieszczając na swoim profilu zdjęcie siebie samej. Fotografia została zrobiona w Planicy, obok skoczni, gdzie trenuje jej mąż. W opisie do zdjęcia Ewa zdradziła, że podczas zgrupowania zawodnicy wykonali aż sześćset pięćdziesiąt skoków, z czego tylko jeden zakończył się upadkiem. Na zdjęciu Ewa Bilan-Stoch pojawiła się w sportowym stroju, nosi dresy i czapkę z daszkiem, co pasuje do chłodniejszej aury panującej w Planicy. Do tego stylu dobrała torebkę przez ramię z folkowym motywem, co dodaje jej stylizacji nieco osobistego charakteru.
Mimo sportowego ubioru, Ewa wygląda niezwykle kobieco i z klasą, co jej fani z pewnością docenili. Jej powrót na Instagram, po tak długiej nieobecności, jest ciepło przyjmowany przez wielbicieli, którzy z niecierpliwością oczekiwali na jej nowe posty i zdjęcia.